Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Fantasy Premier League. No i dzisiaj zrobimy sobie już typowe przygotowanie na gameweek ósmy, jeżeli chodzi o moją drużynkę. Wiadomo, podsumowanie ligi już było, podsumowanie mojego wcześniej gameweeku też było. Przyznam, że w tym tygodniu, znaczy w tej przerwie reprezentacyjnej, troszeczkę odpocząłem od wszelakich informacji, od fantasy. Wiadomo, ceny starałem się śledzić mniej więcej. Mniej więcej tak samo, jakieś tam informacje, kontuzja, nie wszystkie, coś wiem, większość nie. Starałem się, zrobiłem sobie taki detoks trochę. Yy, fajnie, nie fajnie. <laughs> Fajnie, że yy, ta przerwa reprezentacyjna minęła mi lepiej. Miałem więcej, dużo innych zajęć, więc to mi nie przeszkadzało, że jest przerwa. Nie fajnie, że jak przychodzę do swojego składu, to nie wiem wszystkiego, jakbym chciał wiedzieć. Ale to spokojnie. Przejdźmy sobie do mojego składu. Jak mój skład aktualnie wygląda, widzimy. Świecą się trzech zawodników na żółto w sprawie kontuzji. Z tego, co właśnie wiem, to Bukayo Saka raczej powinien być gotowy na gameweek ósmy. Mimo wszystko przy Artecie pewnie na konferencji dużo się nie dowiemy. Pod, chciałem jeszcze podkreślić, nagrywam to w środę po południu, więc jakby były jakieś informacje, no to wiadomo, ja wiem do, do teraz. Konsa szczerze i tak mnie pół na pół interesuje, bo nie wiem, czy chciałbym nim grać. No i ktoś, kto mnie bardziej interesuje, to Matz Sels, który no może zniszczyć moje plany transferowe. Na dzień dzisiejszy nie wiem. Pewnie będę czekał na konferencję, wtedy będę wiedział wszystko, a konferencje pewnie będą w piątek. Filmik wrzucą w czwartek, więc dużo nie powiem, ale w razie to pokażę, jakie transfery planuję, a pewnie skład ostateczny wpuszczę na Twitterze. Jeśli chodzi o Twittera, oczywiście link do mojego profilu jest w opisie. Ostatnio nie zamieszczałem, ale muszę się jeszcze do tego Twittera przyzwyczaić, bo jest tyle mam powiadomień, nie inter-, tak naprawdę, które mnie nie interesują, że nie wiem, czy kto, kiedy, kiedy wy coś piszecie na przykład, a kiedy przychodzi mi jakiś spam tak naprawdę. Muszę do tego Twitterka się jeszcze przyzwyczaić. Ostatnio nie wklejałem nic, ale powoli będziemy, w-, tak mówię, bez spamu będziemy coś tam wklejać. Więc jakie transfery szykuję? Dwa pierwsze, które już od dawna chyba planowałem, czyli sprzedaż Salaha z zarobkiem i sprzedaż Semenyo tak samo z zarobkiem. No i do tego jeszcze jeden transfer. Załóżmy, że wszyscy zdrowi, że cały skład zdrowy jak był, więc u mnie sprzedaż Konsy. I teraz kogo za nich? Weźmy sobie na początku pomocników. No stricte z Salaha chyba już, jak ktoś słucha moich odcinków, albo przynajmniej podsłuchuje, to wie, że chcę Diogo Jotę. To raz cena drastycznie mniejsza, więc w banku bardzo dużo mam, mam tak naprawdę średnią osiem milionów. Wiadomo, że na obrońcę tyle nie wydam, więc drugi pomocnik może być naprawdę w dobrej cenie. No i teraz się zastanawiam, opcji jest parę, parę fajnych opcji i można się bawić tak naprawdę.
Ja chyba zaryzykuję z opcją z Spurs, bo kalendarz mają nie najgorszy. Tak naprawdę tak, West Ham na wyjeździe. No West Ham niestety nadal w obronie nie wygląda dobrze. Crystal Palace ogólnie nie wygląda dobrze. Aston Villa w obronie nie wygląda dobrze. I Ipswich, wiemy, jako drużyna też jeszcze chyba nie ma żadnego zwycięstwa, więc też nie wygląda najlepiej. Ale dlaczego tak patrzę? Tylko na te cztery kolejki? Czysto teoretycznie, wstępnie, bo wiadomo, że może się dużo pozmieniać. Dziką kartę planuję odpalić po kolejce jedenastej, czyli na kolejnej przerwie na reprezentację między dziesiątym a dwudziestym trzecim listopada. Tak planuję. Czyli teraz jeszcze gram te cztery kolejki, cztery tygodnie, a potem odpalam dziką kartę. Tak wstępnie to wygląda. I dlatego patrzę sobie zawodnika na przykład Spurs, a nie na przykład takiego Mbeumo czy kogoś innego. Mogłem się jeszcze zastanawiać nad takim Buonanotte i tak dalej, ale to taka zabawa w tanich zawodników, którzy yy, po przerwie nie wiadomo, czy punkty dadzą, czy nie. A przechodzę do tego Spurs, bo mnie to Spurs w tym momencie najbardziej interesuje. Biorę pod uwagę trzech zawodników. Yy, najbliżej, najbardziej mi dzisiaj do Maddisona, dlatego że po pierwsze mam stałe fragmenty gry, lubi sobie wejść jako taki napastnik, więc gole, asysty powinny być. Przede wszystkim asysty, ale gole też powinny się pojawiać. Drugi, no to wiadomo, w fenomenalnej formie kogoś, kogo miałem przez pierwsze dwie kolejki, Brennan Johnson. Ciężko ominąć gościa z taką formą. Tak naprawdę finanse na dzień dzisiejszy pół na pół mnie interesują, stać mnie na każdego. A trzecia opcja, chciałbym najbardziej, w sensie chcia, najbardziej z nich wszystkich chciałbym Sona, ale musiałbym być pewny, że Son będzie grał. I wtedy chętnie bym sobie kliknął tutaj właśnie Sona do składu. Bo okej, Son ma często takie blanki trzy dwa, ale jak daje, to już daje konkretne dwucyfrówki, więc w tych czterech meczach jakby da, dwa razy dał konkretną dwucyfrówkę, byłbym naprawdę zadowolony. Szanse na to miałby spore. Zobaczę, jeżeli też dostanę informację, że z West Hamem już usiądzie na ławce, to też nie wykluczam kliknięcia go, żeby na Crystal Palace, Aston Villa i Ipswich bym go miał, ale jeżeli będzie niepewny, to pewnie kliknę Maddisona najbliżej do niego mi, więc sobie tak dzisiaj klikniemy. Co do obrońcy, tak jak wiecie, jak słuchaliście na przykład mojego poprzedniego odcinka, ja z obroną mam problem. Nie widzę tu takich value obrońców, żeby ich sobie kupić i mieć w porządku. Gabriel? Chętnie bym chciał mieć obrońcę Arsenalu. Bournemouth? No Bournemouth wygląda ok, Liverpool nie wygląda ok, Newcastle na wyjeździe też nie wygląda za bardzo ok, no i Chelsea dzisiaj też nie wygląda ok. Więc mamy cztery mecze, w tym jeden jest ok.
No gościa, który kosztuje sześć dwa, a potem używam dzikiej karty prawdopodobnie, więc przy tym założeniu no on jest lepszy właśnie po tej jedenastej kolejce, dlatego może on wejdzie na dziką kartę. Na dzień dzisiejszy no nie chcę klikać raczej. Justin? Chętnie bym kliknął Justina, ale mam fasa, więc nie będę podwajał obrony Beniamika, no bez przesady trochę. No i tak szukałem Oleaina, mówię, a kliknąłbym Oleaina, ale mam Selsa. Jeśli Sels wypadnie, to Oleaina może by później wpadł. Ait Nuri? Na tej Nuri się najbardziej zastanawiałem, dlatego że mógłbym ominąć pierwszą kolejkę, a od dziewiątej nim sobie grać. Dziewiąta, dziesiąta, jedenasta. Wygląda fajnie. Jego punkty też wyglądają fajnie. A jakby jeszcze dał czyste konto, to już w ogóle ciekawie. No i z tych wszystkich tak naprawdę transferów chyba na dzień dzisiejszy najbliżej było mi do zawodników Manchesteru City, po prostu na krótkoterminowy okres. I tak naprawdę na dzisiejszy stać mnie na każdego obrońcę City. I myślę, że najbliżej mi dzisiaj, żeby sobie kliknąć tego Gvardiola. Kalendarz fajny, Wilki, Southampton, Bournemouth, Brighton. Znając City pewnie nie zachowają czterech czystych kont. Pewnie nawet trzech nie zachowają. Ale jakby zachował trzy, znaczy dwa, przepraszam. Albo jeden i w jakimś innym meczu coś z przodu Gvardiol. Dlaczego by nie? Dlatego tutaj liczę wstępnie Gvardiol. No i skład mój wstępnie, który prawdopodobnie jest zdrowy i który bym sobie kliknął, to właśnie jest nowy Gvardiol, Diogo Jota i Maddison. I w banku zostaje mi jeszcze dwa przecinek sześć miliona, więc sporo na zmiany. Jestem w stanie wymienić Amada. No Wooda chyba nie będę wymieniał do dzikiej karty. No, tak jak widzę, do dzikiej karty raczej zostawiam. Najbardziej pewnie będę chciał wymienić Amada. Mogę wymienić sobie jakiegoś obrońcę, bo mam, stać mnie. Więc zabawa tutaj składem, mimo tego, że kupuję zawodnika prawie za sześć milionów w obronie, gdzie wcześniej mój najdroższy kosztował cztery i pół. No Konate pięć jeden, ale na początku sezonu cztery i pół, a dzisiaj mam już dwóch powyżej piątki, a jednego koło szóstki. No to w obronie u mnie się robi rewolucja, a w pomocy zamiast dwóch premium mam jednego premium i dwóch takich niebudżetowych, mogę to ich nazwać średnich pomocników, takich pomocników za siedem, czyli solidny. Nie ktoś, kto będzie dawał masę punktów, ale mam ich dwóch, którzy powinni te punkty nadrabiać. Tak dzisiaj planuję. Jeżeli okazałoby się, że Sels wypada, no to wiadomo, Konsa u mnie zostaje. Selsa muszę zmienić. I jeśli chodzi o bramkarzy, mam dwóch na, tą, na te najbliższe kolejki. I pierwszy to bramkarz City, bo jeżeli nie Gvardiol, no to wtedy sobie wezmę obronę City ze względu na Edersona. No na dzisiejszy mnie stać. Tylko że jak biorę Edersona, to dzika karta po jedenastej kolejce stanie się jeszcze mocniejsza, bo jak wiecie, nie jestem fanem gry drogi, drogich bramkarzy, ale jeżeli wiem, że będę jeszcze grał jakimiś piłkarzami przez krótki okres, to jestem w stanie zaryzykować, nawet mając drogiego bramkarza, wiedząc, że go później wymieniam.
Więc branie Edersona, tak jakby u mnie osobiście, bardziej wymusza grę dziką kartą. Jeżeli chciałbym sobie zostawić jakąś furtkę, no to moją furtką byłby prawdopodobnie Hermansen z Leeds. Jedyny minus to podwojenie obrony Leeds na ten moment, ale no jest naprawdę fajny kalendarz i Leicester wygląda coraz lepiej, czy to w obronie, czy w ataku. Chyba w obronie przede wszystkim naprawdę się poprawiają. Więc może by tak mnie nie bolało i opcja dłużej terminowa, przynajmniej dla mnie na ten moment. Więc takie opcje biorę. Oczywiście stać mnie na tą i na tą. Przykładowo biorę tą droższą i tak mam trzy miliony w banku. Plus, tak jak mówię, trzy miliony w banku, no to jak chciałbym następnie zamieniać Amada, to mam osiem milionów na kolejnego pomocnika. No powiedzmy sobie szczerze, tutaj zabawa jest naprawdę ostra. Mogę Mbeumo sobie spokojnie kupić na przykład na Ipswich, kogokolwiek innego. Więc czysto teoretycznie wstępnie, Maddison, Diogo Jota raczej pewni. Maddison najbardziej zagrożony, jeżeli Son by był sto procent zdrowy. No i między Konsą a Selsem zależy, kto z nich zdrowy, kto nie. Ale raczej wejdzie obrońca City, czy to bramkarz, czy to jakiś obrońca w sensie z strefy defensywnej, z linii defensywnej, a tych dwóch raczej zostawiam. I wtedy mój skład na kolejkę ósmą wygląda tak. No, przy bramkarzu nie mówimy, bo to jest Sels albo Ederson, prawdopodobnie. Obrona. Jeżeli nie ma Konsy, no to jest fajny, jest Gvardiol na przykład, więc Gvardiol gra. Mickey van de Ven, Konate, mam jeszcze Martineza i Fasa. Na pewno z tej piątki chciałem zagrać Fasę. Na dzień dzisiejszy, no obrona Spurs nie wygląda najlepiej, więc po prostu gram tak. I zastanawiam się tylko, to jest Martinez, to jest Martinez grający u siebie z Brentford, czy Konate grający u siebie z Chelsea. I to jest tak. Liverpool wygląda o wiele lepiej, ale gra o wiele cięższy mecz, a United wygląda o wiele gorzej, ale gra o wiele łatwiejszy mecz. I tutaj pytanie, na dzień dzisiejszy Konate, bo jest po prostu no, lepsza obrona i liczę tam na czyste konto. Ale nie, nie zarzekam się, że nagle przed deadline'em nie zmienię i Martineza nie wcisnę. No pomoc tutaj raczej bez zmian, bo już się nic nie zmieni, czyli Rogers, tutaj będzie Jota na Chelsea, tutaj będzie na przykład ktoś ze Spurs, na przykład Maddison, Bukayo Saka, Haaland, Watkins, Wood, przy czym Haaland na C, a na V C jeżeli full zdrowy to Salah, jeżeli nie, na dzień dzisiejszy to Ollie Watkins.
I tak wygląda mój skład. No Amad będzie na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o zmienników. Pewnie na drugim miejscu Martinez bądź Konate, no i Miki na ostatnim. Skład wydaje mi się nie będzie wyglądał najgorzej. Niektóre mecze nie są super, na przykład jak mecz Chelsea, Liverpoolu, ale tutaj raczej na spokojnie reszta zawodników spokojnie może nadrabiać te punkty. A za dziś wielkie dzięki i jeżeli pamiętacie, jeżeli jesteście bardziej ciekawi, jaki mój skład wyjdzie ostateczny, to pewnie podam na Twitterku. Jeżeli już na pewno zrobię transfery w piątek, no to podam w piątek pewnie, jak prawdopodobnie wychodzę. Jeżeli nie, no to pewnie w sobotę przed deadline'em, nie wiem, czterdzieści minut przed deadline'em, godzina, może coś takiego. A za dziś jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia, do następnego.